No i powiem Wam, że jestem na maksa, absolutnie na maksa zadowolona z tego. To mi zmieniło e, cały proces tego karmienia mlekiem modyfikowanym. I wiem, że z tego będę jeszcze bardziej, e, bo jest dotykowy i ma więcej wody, a to, to jednak serio, po trzech butelkach miałam takie, Jezus, znowu wodę muszę dodawać. Więc e, tutaj jest dotykowy, jest bardzo duża pojemność, idzie na górę, e, bo jestem leniuszkiem, a poza tym leci z nami do Tajlandii, bo jest bardzo lekkie. E, I jak zrobiłam event firmowy i zaprosiłam nasze klientki, to dwie powiedziały, że muszę mieć ekspres do mleka i ja powiedziałam, że mam. I jeżeli spytacie się mnie, jaka jest numer jeden rzecz, którą polecam, jeśli chodzi o taki protip przy mleku modyfikowanym, to bym powiedziała ekspres do mleka, który sam miesza i podgrzewa właśnie wodę. Jak wstajecie w nocy na śpiocha, jest trzecia rano, macie w pięć sekund mleko, nie czekacie, nie mieszacie, nie trzepiecie, nie odmierzacie. Naprawdę to jest game changer. Natomiast to nie są tanie rzeczy, ale warte każdej złotówki, serio, bo to jest raz, a porządnie. Serio, to jest taki właśnie zakup. E, I będziecie na maksa zadowolone. W ogóle to no, no, szkoda, że tak <laughs> późno wypuściliście, e, ale lepiej późno niż wcale. Może przy drugim dziusiu będzie e, też przydatny, jeżeli kiedyś będzie. No i w ogóle bardzo fajny design, serio, podoba mi się y, bardziej niż ten, ale bo też bardzo lubię Baby Brezza, natomiast ten będzie, no, wowzers. No, a teraz pakowanie dziedzica. I specjalnie dzielę o tak y, obiadek, śniadanko, y, kolację i... nie, na odwrót. Obiadek, kolację, śniadanko, przekąski. To do torebki ze mną na lotnisko. Uwielbiam te soczki, znaczy herbatki to są, nie soczki, ale ja je rozcieńczam z wodą, bo one są naprawdę bardzo słodkie, a nie mają cukru. Ym, tu jest na przykład herbatka z melisy z sokiem jabłkowym. Ale specjalnie wzięłam tak troszeczkę mniej, bo mam zamiar dawać mu na miejscu różne rzeczy. W Tajlandii jest pyszne, świeże mango, ale Leoś uwielbia mango. No i też jesteśmy na takim etapie, że on po prostu dużo rzeczy sam wcina, więc biorę w razie W, bo kumpele mi powiedziały, że tam nie ma słoiczków, więc biorę i ja swoje słoiczki. I zaraz będę pakować folię bąbelkową. I robię takie akcje, że na przykład robię czasami kaszkę i dodaję pierwsze jabłuszko.